Mi to i tak tam jebie, byle żebym pokroił, nie? Bo na patelni, no chuj, jak będzie trochę mokro, to strzela i tyle. Jedne kawałeczki sobie potnę i do pojemnika.
No tak ty kurczaka codziennie wpierdalasz?
To?
Ale z czym go robisz?
Ryż, kurczaki, kreatyna zrobi z ciebie kurwa. To. Z ryżem i z tym, z jakimś sosikiem.
No ale to go... O.
Sosik jest z fantazją, a ryż i kuciak, no to stała.
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny, żołnierzu. Do waszej pozycji zbliża się chmura gazu.
Stałe składniki.
Lepiej ruszajcie.
A sos i dodatki, no to już co mi się tam podoba.
Dobra, spróbuj tą lupkę. To pamiętajcie, jak ktoś to ten, priorytet to karabin sobie ogarnijcie, jak macie szansę. Jebać tą lupkę, lepiej zabić kogoś niż stracić życie i nie wziąć lupki. O kurwa, 18 osób naraz skoczyło. Będzie grubo.
Będzie się działo.
Odpuszczam, odpuszczam, odpuśćmy to. Chodźcie tutaj po prostu, weźmy sobie karabiny.
A ich napierdala!
Czy mam lecieć tam? Chuj, dobra, lecę, lecę tam. No nie, koleś mnie wyprzedził.
Oni się biją, ja rozpocząłem Armagedon tam.
Strzelać bez rozkazu, atakować każdy cel.
Duża część się zaczęła bić w powietrze, wiesz, oni to kurwa są, wiedzą, co się dzieje.
Ej, no kurwa, na rączkę go nie dałem rady dwa razy jebnąć. Co jest, kurwa?
Oto gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
Kogo ty zabijasz? <laughs> Czemu ty mnie biłeś?
Czekając na swoją kolej, możesz szydzić z walczących przywódców.
Wleciałem na chłopa, kurwa, nie dałem rady go pocisnąć.
A jeśli znajdziesz jakiś szmelc, możesz nim
No ty mnie.
Siadam
rzucać.
Uważajcie.
No nie, no nie, okno.
Czas na mały rozpierdziel.
Podjeżdżacie?
Do domu.
Twoja kolej, biedaku. Przygotuj się.
Dwóch jest.
Nie mów, że się minąłem.
Słuchaj, żołnierzu, jeśli wygrasz, to wrócisz do służby na
Minąłeś się z nim, ja pierdolę, w
Ja.
froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec
oknie.
Kurwa.
Kurwa!
Twoja kolej, żołnierzu.
Jak ja się z nim dziwnie minąłem.
Zrób porządek z tym skurwielem.
Wyskoczyłem, bo widziałem, że w ciebie Ja, on miał 1 HP, nie? Ja pierdolę.
Nieźle oberwali, wracasz do służby.
Za dobrze szło.
No dobra, to gdzieś dalej na tą farmę skoczyć.
Przemieszczam się.
Cacyki?
Tropi was wroga drużyna.
No i teraz ja. Kurde.
Sojusznik może już wrócić na front.
No, czujnik pulsu. Niby tu nikogo na razie nie ma na czujniku. No, strzelają się.
Idę.
Leci. Tutaj drużyna cała jest.
Oznaczam punkt zborny.
No, to tam strzelają.
Sojusznik może już wrócić na front.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Lądujcie.
Chciałem wziąć z kulturką flagę.
Nieprzyjaciel.
Mówię, lądujcie i bierzcie karabiny.
Nie pozwoliłeś mi, to cię zajebałem.
Tu też jest koleś jeden.
Idę.
Nadlatuje chmura gazu.
Co ten koleś tak kurwa do nich strzela?
Co to jest na takim odludziu wylądował Bastek?
Jak to od ludziu. Wróciłem na farmę praktycznie, tylko tutaj bliżej.
To tylko... On to się dzieje na tym, na sklepie.
Tylko na pomarańczy ktoś tam cały czas był zapalony na czerwono.
Na niebieskim też są.
No to na nich to będziemy mieć widoczność dobrą.
O, fara.
Ja widzę, biegną.
Wróg oznaczony!
Trzeba skrócić ich teraz. Zostawić na nich, oni nas nie widzą na razie. Przechodzą na dół. Jeden leży. Macie?
Zabiłem jednego.
Strzelają do mnie!
To ta kurwa, co mnie zabiła.
Dam radę.
Ty chuju, do gułagu mnie posłałeś.
Koleś aż na dach skoczył tutaj. Oni mieli swoje karabiny, kurwa! Koleś miał farę i stonera na przykład.
No.
A ci co mieli fajnego?
No tu masz Kriega zrobionego.
AS tutaj.
I mam AK od typa. <laughs> Hehe.
Kurwa, ty...
Zrobiłem im plecy, skurwysynu.
Stoner kurwa zrobiony. Chuj, będę grał tym na razie, dobra. Ta fara...
O, mina dwa razy.
Ale czemu ta fara ma taki duży celownik? Ona jest na krótko czy na daleko kurwa zrobiona?
Czujnik.
Bo on nie jest jakby na krótko.
Jesteście bezpieczni. Wymknęliście się wrogim tropicielom.
Dlatego Kriega nie wziąłeś ostatecznie.
Nie, nie wziąłem go. Ale on po chuju jest.
A nie...
Nie ma nawet celownika.
Okej. Coś na krótko bardziej potrzebuję.
Chujowo był zrobiony.
Dobra, chuj.
No
No tu
A jakie...
to...
też jest kurwa, on miał kilo ma przybliżeniem kurwa, takim z podwójnym celownikiem takim. Na daleko zrobiony.
Kurwa, jakieś cioty. Wzięli kurwa zrzut i zostali pociśnięci kurwa przez normalne karabiny.
Pompkę Origin ma.
Okej. Dobra, tu uważajcie. Bo tu też ktoś strzelał. <clears throat> Mówię, kurwa, najgorzej miał nic na krótko, nie wiem, ta fara kurwa jest tak dziwnie zbudowana, że... Ale z Stonerem coś tam ludzie próbują grać, to żeby nie było, no ale... Myślę, że ta fara to na krótko będzie zrobiona, ja mam kurwa X3 kurwa celownik.
<laughs> No to na taką odległość fara nie jest chyba dobra.
No chyba właśnie nie. Znaczy nie, też da rady strzelać z niego i na daleko, bo on chyba nawet jest tak zbudowany, bo mam jakiś chwyt, mam kurwa jakiś.
Tu skrzynię jeszcze świszczy.
Tak, ale uważajcie, drzwi są otwarte. Może to Przemek pootwierał. Tu był koleś. Po lewej stronie się tłuczą.
Nie, tu byli tutaj.
Chodźcie, skrócimy tą lewą stronę. Tak, przynajmniej to są potwierane. Więc trzeba uważać. Jeszcze czujnik sprawdzę. No, pomarańcze się tutaj, tu się bili.
Przemieszczam się.
I biją się nadal. Kurwa, boję się tej fary używać, kurwa, nie wiem jak to poleci.
A to ma tłumik?
Nie. Stoner ma chyba. Nie, Stoner też kurwa nie ma.
Biją się po lewej stronie dalej.
Tu jest koleś jeden.
Jakiś
Przemieszczam się.
Chodź, im plecy zrobimy, oni nie widzą nas, nie widzą nas jeszcze.
mość.
Widzę jednego, oznaczam! Widzę jednego, oznaczam! A, jestem z tobą, jestem z tobą!
Za wcześnie.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Przemek do mnie strzelał.
Dobra, uważajcie, bo są gdzieś blisko.
Oznaczam punkt nawigacyjny. Ruchy.
Ładują tam, kurwa, jak pojebane.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Masz ich?
Mają swoje bronie, bo nie widać ich na czujniku.
Gdzie oni kurwa są?
Oznaczam pancerz.
Tu zabili kogoś.
Nas nie oflankowali.
Jest.
Szmata leży. Oznacz, oznacz.
A, jakieś resztki.
Dobra, Przemek go zabił.
Jeszcze jeden chyba jest.
Koleś ma kilo zrobionego.
Nie jestem pewien.
Kałacha, jo, wezmę sobie kałacha i tego.
Kurwa, headerki tu pozostawiali. O, Kriga masz na daleko, jak chcesz.
Ja sobie wziąłem snajperkę, mają Kara i AK-47 na krótko.
To ja se tego... To ja Kriga se wezmę. Co za debile w ogóle.
Ten 4-1 tu jest kartel zrobiony. Zajebiście, no. No właśnie dobrze ich podeszliśmy, kurwa. Były walka, ten.
Ja to mam pogrzebał, kurwa, mam dwie czerwone kreski.
Dobra, kupię BSPK chyba, co?
Dobra, SPK.
Bo czy bierzemy zrzut na ducha?
Już. Masz i...
Kurwa, koleś wyskoczył.
Ej, ty! Szybko mnie podnieś.
Dwóch powaliłem. Jeszcze jeden.
To co?
Trzech musi skrócić.
Dobra, on mnie podniósł. Teraz walcz, Przemek, ja się skewuję.
On gdzieś z lewej strony strzela.
Dostał!
Ale ich...
30 euro dostałem, pizdę.
Tak.
Weźcie nalot. I dawajcie tego szybko, dajcie hajs, tu sobie weźmiemy duchy jednak.
Dobra, biorę tego.
Bo ten zrzut jest w chujowym miejscu, nie chcę tam biec.
Musimy natychmiast dostać się do bezpiecznej strefy.
Hajs, kto ma hajs?
Ty, BSPK mam ich. Tu jest nalot i maska.
Dobra, to zapal jednego.
Mam tu maskę przeciwgazową.
Poszedł BSP. Tu jest maska.
Nieważne.
Okej. Okay. Ten kałach też nie jest głupi na krótko. Ale tak się z dupy pojawili, ja mówię, kto to myślałem, że to Michał, ty podbiegasz, bo koleś miał twojego skina, kurwa.
Ja... Ta, no. <laughs>
Mówię, kurwa, co to kurwa jest? Wiesz mi kałacha na krótko.
SPR-kę wezmę, kurwa.
Najgorzej się kampią pod tym domkiem, kurwa, będzie ciężko go zdobyć. Trzeba by to jakoś ominąć.
Coś na krótko. Co to jest?
O, tu są jeszcze jakieś karabiny.
Serfax?
Krieg i Mac 10.
Widzę karabin. Oznaczam PM.
Dobra, chodźcie do lewej strony.
A ten maczek jest zrobiony?
Tak.
Biega tam.
Biorę maczka. Tu jest ten, szmata.
Oznaczam pancerz.
Pójdziemy sobie w lewo. Jebać ten ich domek.
O kur...
Siedzą na balkonie.
Wróg oznaczony!
Nie wiem, czy strzelać, czy nie. Nie będę chyba strzelał. Jeżeli dajcie znać, czy będą... Chodźcie, chodźcie, jak będą do was strzelać, to będziemy strzelać wtedy. Tu jest murek ogólnie, górka. Sobie bokiem pójdziemy. Na dole koleś jeszcze jeden biega.
Wróg oznaczony!
Drugi na górze, kurwa. Schodzą na dół teraz.
Pusto, ktoś tu był.
Teraz można ich napierdalać.
Wróg!
O. Teraz ich skróćmy.
Ruszam.
Kurwa, a i za wcześnie. Czemu nie lepiej sobie zająć lepszą pozycję? A teraz, o, tu są.
Aj.
Masz przed sobą.
Widzę jednego, oznaczam!
Oznaczam współrzędne.
Jest.
Chyba przestrzeń jest zatłoczona.
Boże.
Tutaj nalot, wy? Skracajcie jak coś.
Ile? Dobra, czekaj, dobiegamy. Oni są na tej górce już?
Nie wiem, nie wiem właśnie, bo jednego powaliliśmy, ale oni się musieli po niego pewnie cofnąć. Co to jebło?
Kogo ten odłamkowy?
Chuj.
Dobra. Strzela do mnie ktoś.
Chyba już na górce są. A, z lewej!
Ej, mam, typa. Kurwa. Zszedł na dół, jebany by dostał baniak.
Palony.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest obok niego.
Tu jest, za tą górką, za tą górką jest.
Tak, siema. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Przejdźcie jeden do mnie. Koleś plecy dostaje od kogoś.
Palony.
Tam go, tu.
Idę tutaj.
Jeszcze jeden.
Jednego, jeszcze tutaj, jest na krótko, podbiega.
Idę tutaj.
Leż.
O, ja też drugą drużynę rozwaliłem, kurwa. Dzisiaj Maciek, powiem ci, 3 gierki i nam dobrze się gra. Fragujemy, kurwa.
Kurwa, dwóch typów pojechałem.
Zbliża się chmura gazu.
Hihi, z maczka.
Dobra.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Mhm. No właśnie, kurwa.
Grand finale.
<coughs> Średnio, raczej ciężko powiedzieć. Dobra, chodźcie, kupimy sobie SPK.
No.
Wow.
Masz, hajs. Skupmy się, kurwa. To weź się na chwilę wycisz, kurwa, jak coś. Bo nam się, kurwa, tutaj pasa zaraz skończy.
Widzę jakąś kasę.
Kupiłeś, Przemek?
<laughs> Nie.
Aha, to ja mam tylko bez PK, mów kiedy palić.
No, na razie zostawmy może.
Ogólnie to mamy jeszcze w chuj strefy, nie?
Tak, idziemy dalej. Kupili kogoś przed nami, tutaj.
Handlarz oznaczony.
Możemy wejść na ten blok.
Ustawiam punkt nawigacyjny.
No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Bo strefa nas zaraz wygoni z niego, więc a będzie mi ciężko zejść. Może lepiej sobie od razu pozycję lepszą zająć. Idźmy sobie tędy.
Idę tutaj.
Ktoś strzela. Oni na OSP-ku pewnie są. Ktoś pewnie na OSP-ku jest. No, po lewej lepiej biec?
Wszyscy w środku, jest dobrze.
Nie. Lecę tą lewą stroną.
Chodzimy na te kible.
Nie no, idziemy dalej, idziemy dalej. Kupili kolesia tutaj. Gdzieś kurwa po prawej stronie. O, tu są, no, są kolesie na SPK-u.
Przemieszczam się.
Ustawiam punkt nawigacyjny.
Dobra, ich to jebać, przed sobą skupmy się. Mamy jeszcze kawałek opena. Musimy gdzieś sobie wejść na jakieś domki. Nie wiem tylko na które.
PSP.
Nie wiem, może jeszcze nie marnujmy.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Oj! Coś jebło. Z której strony? Dobra, daj tego BSPK.
Pod tym sklepem.
Z dachu za nami, z dachu
Nad nami nasz
Ale.
za nami.
BSP.
Aha, okej.
Oznaczam punkt zborny.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Chodźcie, nie przejmujmy się.
Chory pod tym sklepem.
Oj, dobra, dostali tam nalot.
Dobra, możemy tutaj. Dobre miejsce jest chyba.
No nie wiem, ja bym dalej jeszcze poszedł, bo teraz jak będzie strefa... O, przed nami to się pokazało.
To jest środek.
Ruszam.
Myśli, że tutaj nas ten nie będzie... No dobra, możemy chwilę poczekać. Poczekajmy do zamknięcia strefy. Kurwa, ale koleś ma fajny skin, kurwa, do tego kałaszka.
To jest taki dobry przyczajony domek.
No tak, tylko że jak będziemy chcieli z niego iść dalej, to zobaczcie, ile mamy opena do przebiegnięcia w każdą stronę. Dlatego o tym mówię, że skin chujowy.
No tutaj
No i się zastanawiam, co z tego będzie.
Aha, no dobra, no jak chcecie, możemy tu.
Bo strefa na pewno dalej pójdzie, nie?
Chodźmy do tego pojazdu.
Dobra, chodźcie. Po lewej stronie ktoś był. Przynajmniej na radarze.
Chory pociąg jedzie. Było lutowane.
O.
Mam tu pistolet maszynowy.
Wchodzę na górę, zobaczyć. Okej. Czysto.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Okej, nowa strefa, spoko. Ten domek, kurwa?
Przemieszczam się.
Dalej?
Możemy, to idziemy.
Kurwa, zasłaniasz.
To już coś może być, też uważajcie. Stacja, chuj. Nad nami też jest spoko górka.
Handlarz oznaczony.
Dobra, chuj, spróbuję może tutaj. Też, kurwa, nad nami będą nas jebać.
Nie wiem, jak myślicie, nie lepiej pójść sobie na górkę?
O, z tej górki może być kiszka.
Tam ten, jak jest ten sklep? Nie strzelaj, nie rób hałasu, mówię, nie ma sensu. Idziemy na tą górkę, tam to jest kilka zabudowań ogólnie.
Ale tu dobre miejsce jest. Gdzie?
No, to jest oznaczone.
Chodźmy na tą górkę. Bo będzie przypał.
Dobra, tylko tu mogą być ludzie, to uważajcie.
Chodźmy na górkę, bo będzie przypał.
Tam jest kilka domków. Ale tu jest zawsze wyżej i są zabudowania. Oj, kurwa.
Oznaczam mały kaliber.
Była walka.
Jeszcze.
Kurwa.
Się wyjebałeś.
Nad nami muszą być w takim razie.
Oznaczam pancerz.
Tak, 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 uważajcie nad nami.
Torebki nie bierzesz?
Nie, mam. Oj, nad nami muszą być w takim razie.
Oho.
No jest, już kurwa strzela. Po lewej stronie ode mnie. Ale nie wiem skąd, kurwa. Przez tą siatkę jebaną nic nie widzę.
Chyba w tym hangarze.
Pistolet do wzięcia.
Chodźcie ze mną. Idź jeden.
O, dostałem strzałę, ej!
Zostaliśmy tylko ja i ty.
Ej, tu typ!
No bo oni blisko.
W krzakach siedzi skurwiel! Ja pierdolę, skampiony w krzakach strzela.
Powalony jeden.
Ja pierdolę, co za kurwa, no. W krzakach siedziała.
Szymek,
Zabiłem jednego.
te krzaki gdzie Michał, tam był jeden powalony.
Kurwa w krzakach jebane szmaty kurwa się pochowały.
Dobra, uważaj, uważaj, bo jeszcze ktoś tu może być. Ja drugiego nie zabiłem, tylko powaliłem, nie?
Dacie radę, to kupcie chłopa.
Ruszam.
Tu gdzieś był. Nie mamy hajsu.
No ja nie ma hajsu.
W krzakach jest.
On jest w tych krzakach.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Leci ogłuszający! Przyjdą do mnie!
W lewo, w lewo, Przemek, tu! W krzakach.
Uratowałem ci dupę.
Ja wiem.
Kurwa leży, no.
Przecież trafiłem go.
Dam radę.
Kurwa, psy jebane.
No i ten skurwiel mnie zabił, nie?
Kamperskie. Nie mamy pieniędzy.
1500 trochę mało.
Dlatego właśnie mówiłem, że Mam.
Mam tu maskę przeciwgazową. System Mam tu ulepszenie polowe.
Dlatego właśnie mówiłem, że słyszałem coś. Trzy osoby oglądają, dobra. Pewnie się kurwa teraz oglądają mnie, bo kurwa się odwróciłem i kolesiowi zajebałem, jego nawet nie widziałem w krzakach, kurwa. Dobra, chill, chill.
No on w ten sam sposób mnie zabił. Bo on mnie też w krzakach nie widział, tylko skara mi zajebał banie.
Stodoła przed nami, spoko, przemas.
Też się kurwa przyczai w tych krzakach.
Dawaj na tą stodołę.
Tylko podobał się ten kałach, kurwa, na krótko.
Oznaczam punkt medyczny.
Wszyscy do Przebijcie się do bezpiecznej strefy! Ruchy!
To kogo, Przemek, strzelasz?
Nie, Przemek.
Mają.
A, dobra.
Jeden leży. Tak jest. Ogólnie dzisiaj dobra jest pasa. Dobra, Przemek, trzymaj tą stronę.
No i zobacz, otwieraj tą skrzynię i zobacz, czy tamten typ, co go zabiłeś, miał hajs. Dobij go od razu. Dobrze.
Jeszcze jeden będzie gdzieś.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Tam zabił. Zabił go. Bastek.
Tak.
Aha.
Bastek go zajebał. On ma tam hajs, Bastek.
Więc jeszcze jeden gdzieś może być.
Tam jest chuj hajsu.
Wiem, ale tam jeszcze kolegę mają. Bo on się czołgał do środka. Ciężko będziecie kupić, kurwa.
A tego, co zabiłeś tutaj na dole, nie miał pieniędzy?
Przemek go lutował.
Dostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Przemieszczam się.
No ty.
Tak, kurwa, coś słyszałem.
Kurwa. Tego kałacha, kurwa, robię sobie na krótko.
Uważaj, Przemek, bo to nas chcą podjechać z dupy strony. Musimy stąd wyjść. Idźmy. Chodź razem do tyłu. Masz czujnik pulsu jak coś, żeby sprawdzać?
Wow.
To chodź ze mną.
46 metrów. Tam.
Dobra, chodź ze mną. Strzela do nas snajper.
Strzela ktoś z tego.
Leci ogłuszający! Musimy natychmiast dostać się. Po tobie!
Wait, kurwa, a minute.
Bastek, co leci z typami? Przemek, nie daj się wypierdolić, bo Bastek jak zostaje sam, to przegrywa.
Jest snajper z prawej strony, gdzieś stąd.
O, z prawej strony masz snajper.
Przemieszczam się.
Nasza stodołę... Jest ekipa przed nami.
Aj. Typów po lewo mamy cię.
Walony.
Masz, Przemek, pozycję? Kurwa, no.
Walony.
Prawej zdjął go.
Podnieś mnie. Kurwa, no 12 fragów, kurwa. A on go ściągnął, tego i mnie.
Gady.
No uważaj, ten snajper jest mocny.
Ty ich zostaw. Skup się przed sobą na snajperze, Przemek. Po prawej. Jest, on nawet się nie chowa. Po prawej stronie się wyjrzyj. Ty ich zostaw. Przy tobą jest snajper. Tak, tutaj, gdzie jest oznaczone. Dobra.
Punkt nawigacyjny.
A i teraz ci z pleców. Dobra, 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 skewuj się szybko.
O, i teraz ten snajper.
Kewuj, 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 masz maskę. Biegnij, biegnij. Aj, kurwa, mieli za dobrą pozycję.
Ja pierdolę.
Zobaczmy końcówkę.
Skarbiec. Mogłem właśnie tam, po lewo chciałem ich zrobić. Wziąć maskę i z boku ich zrobić. Tutaj to kurwa
A patrz, cała trójka. Patrz, oni mają za dobrą pozycję. Za dobrą pozycję mają. Fartnęło im się. Dobra, wygrali.
Dobra, co? Zakończymy, nie?
Kurde, taka giga, giga gierka, kurwa.
Trzecia jest.
Dobra, będzie filmik, będzie filmik.
Nawet ja miałem 6 kilo.
Róbcie kałacha i opierdolcie kiełbacha, kurwa, bo to jest dobry karabin.
O, kałaszek dobry.
Zostaw łapę w górę.